Sponsorem kanału jest Elvibet.
Jeszcze tu mam 70, 80, a on mi Tak.
Przegląd prasy?
Hello.
50.
50. Albo 1,5 euro. Dobra, liczymy. 50 deków. A to mam. Zobacz, stać mnie.
No.
Stać mnie, zaraz mnie nie będzie stać.
Ucieka ci.
Jak będę tak rzucał hajsem. This one and this one for you. Thank you. Bye bye.
Faleminderit.
Będziemy tam dziś o godzinie 19:30 polskiego czasu. Derby Tirany. Idziemy czytać. Znaczy udawać, że czytamy, bo nie mamy pojęcia, co tu jest napisane. Ale są teraz takie aplikacje, że skanujesz i tłumaczysz. Więc zaraz spróbujemy taką jedną znaleźć. Też na ramię tutaj.
Co wyczytałeś?
Słuchaj, dzisiaj faworytem są gospodarze, ponieważ grają u siebie. Znaczy nie u siebie właściwie, wszyscy grają na wyjeździe, bo gramy na innym stadionie. Piszą, że przyjechali jacyś dziwni ludzie z Polski, którzy kupili bilet, mimo tego, że mają akredytację.
Okej.
Kupili szalik od takiego starszego pana. How much? How much? Ja wiem, ale <laughs> chciałem nagrać.
500. Tak.
Dobra, okej. Thank you. 10 tysięcy osób ma tutaj być dzisiaj na tym stadionie.
11. 11 mówił. Do tej pory sprzedane 11 i co chwilę ktoś przychodzi, kupuje.
Nawet 11.
To też nam rozwiązuje zagadkę, dlaczego przeniesiony jest mecz na ten stadion.
Tak.
Bo stadion Partizani mieści 5-6 tysięcy.
5 tysięcy, 5 chyba i pół.
Tak. Najdroższe bilety też ciekawostka, 50 euro.
50 euro.
Tak, widziałem tam cennik. 5 euro za bramkami, 10 czy 15 na długiej i 50 to musi być jakiś VIP.
Na długiej.
Derby pomiędzy Partizani Tirana a KF Tirana to najważniejsze spotkanie w Albanii. Początki tej rywalizacji datuje się na lata 40. ubiegłego wieku. Rozegrano już ich ponad 170 i za każdym razem stają się głównym tematem dyskusji w mediach sportowych całego kraju. Partizani to obecny mistrz. KF Tirana to najbardziej utytułowany zespół w historii Albanii. Jedyny mający nad herbem dwie gwiazdy, każda symbolizująca 10 mistrzostw. Jeszcze 4 i będą mogli dołożyć do herbu trzecią gwiazdę. Dla obu klubów grały legendy albańskiej piłki: Igli Tare, Panajot Pano, Loro Borici, Naim Kryeziu, czy najlepsi strzelcy w historii reprezentacji Erion Bogdani, Alban Bushi czy Sokol Shikaleshi. Oryginalnie kibice KF wywodzili się z klasy wyższej i średniej i zdecydowanie bliżej było im do poglądów prawicowych. Partizani zaś reprezentowali klasę robotniczą popierającą na ogół lewicę. Dziś te różnice powoli się zacierają, choć wciąż są jeszcze bardzo widoczne.
Mecz jest tak ważny, że przeniesiono go z kilkutysięcznego stadionu Partizani na największy i najbardziej nowoczesny obiekt w całym kraju – Arena Kombëtare. To tutaj w 2022 odbył się finał Ligi Europy, wygrany przez Romę Jose Mourinho. Derby Tirany uznaje się za jedne z najważniejszych na Bałkanach.
Okay, let's go.
Pa ndasi dhe pa paragjykime. Gjithëpërfshirëse, barazi dhe besim. Slogani që ata duan të ndajnë sot, fjala vret, besoje atë.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Derby ostatecznie dla Partizani. Gospodarze przegrywali już 0-1, ale potrafili odrobić straty i przedłużyli serię do 6 meczów z rzędu bez porażki przeciwko lokalnemu rywalowi. W tabeli są na drugim miejscu z 8-punktową stratą do lidera, ale to może nie mieć żadnego znaczenia. Od tego sezonu w Albanii zamarzono sobie play-offy rodem ze Stanów Zjednoczonych. Po 36 kolejkach pierwsze 4 zespoły zagrają po 3 dodatkowe mecze systemem każdy z każdym. I dopiero najlepszy z tych spotkań zostanie mistrzem Albanii. Możesz więc sezon regularny zakończyć z wieloma punktami przewagi nad drugim w tabeli zespołem, ale nie ma to żadnego znaczenia, bo play-offy wszystkie 4 zespoły zaczną z zerem punktów na koncie. Plus jest taki, że mistrza poznamy dopiero na sam koniec sezonu, a w rundzie play-off emocji na pewno nie zabraknie. I chyba wybiorę się w maju do Albanii ponownie na tę rundę dodatkową, bo wszystkie mecze zostaną rozegrane na tym pięknym Arena Kombëtare. Pamiętajcie, że te mniej lub bardziej egzotyczne ligi możecie obstawiać u sponsora kanału LVBet, który umożliwia te wszystkie wyjazdy. Sprawdźcie link w przypiętym komentarzu pod filmem. Podczas każdego wyjazdu chcę dotrzeć też do jakichś polskich wątków i wam je przedstawić. Tym razem w Albanii odnalazłem Sebino Plaku, byłego reprezentanta Albanii, a dziś asystenta trenera w Partizani, a przede wszystkim byłego piłkarza Śląska Wrocław, który strzelił piękną bramkę przeciwko Brugi w eliminacjach do Ligi Europy. We Wrocławiu odpłacono mu się zesłaniem do klubu Kokosa, czyli robieniem wszystkiego, żeby zgodził się na obniżkę pensji lub rozwiązał wysoki kontrakt. Ostatecznie sprawa trafiła do Lozanny, gdzie Trybunał Arbitrażowy orzekł winę wrocławskiego klubu, który musiał wypłacić Albańczykowi ponad 1 000 000 złotych odszkodowania. Mimo to Sebino bardzo pozytywnie wypowiadał się o Polsce, kibicach Śląska i poza tamtym wydarzeniem ma tylko dobre wspomnienia z pobytu w naszym kraju.
Ludzie w Polsce byli dla mnie bardzo mili. To, co wydarzyło się z prezydentem Śląska, było dziwne, ale nie winię za to miasta ani mieszkańców. Mam z Wrocławia tylko dobre wspomnienia. Pamiętam kilku graczy. Bramkarz Marian Kelemen, Mario Pawelec. Dużo świetnych gości. Wciąż mam kontakt z wieloma z nich, jak Paixão, który gra teraz w Turcji. Kiedy byłem juniorem w KF Tirana, moim pierwszym meczem w zawodowej piłce był od razu derby z Partizani.
Okay, nice.
Jestem szczęściarzem, że mogłem zagrać dla obu tych drużyn, poznać atmosferę z jednej i z drugiej strony.
The one and only in the derby of Tirana.
Najlepszy piłkarz derbów Tirany? On potrafił robić różnicę. Grał wtedy dla FK Tirana. Nazywa się Davy Muka.
Okay.
To legenda Tirany.
What do you like the most about Poland?
Co najbardziej lubiłeś w Polsce? Atmosferę na trybunach. Najlepsza była, gdy graliśmy przeciwko Zagłębiu Lubin. Tak, to lokalne derby.
Yes, derby. Yeah, local derby.
Nie pamiętam już całego kontekstu, ale wspomnienie z tamtych meczów zawsze już ze mną pozostanie. Podobnie jak atmosfera w meczu z Brugią.
Okay.
Chciałbym pozdrowić wszystkich kibiców Śląska. Widziałem, że drużynie wiedzie się dobrze. Nie przestawajcie wspierać swojego zespołu.
Keep supporting your team.
I jak to mówicie, hej Śląsk!
And yeah, they say hej Śląsk. Yeah, okay, hej Śląsk.
Mecz Partizani kontra Tirana był tylko pretekstem, żeby polecieć do stolicy Albanii, ale zaledwie jednym z wielu. W dalszej części odcinka obejrzycie stolicę z bliska, poznacie praktyczne informacje co, gdzie i za ile. Poznacie też kilka ważnych wątków z burzliwej historii tego kraju, która pozwoli lepiej zrozumieć mentalność Albańczyków. Sprawdzimy też ceny koszulek piłkarskich, ich reprezentacji oraz klubów. Do Tirany z Polski dolecicie Ryanairem, Wizzairem albo Lotem. Ceny za loty tanimi liniami możecie upolować nawet do 200 zł w obie strony, co w dzisiejszych czasach jest jak za pół darmo. Po wyjściu z lotniska kierujcie się wzdłuż budek z wypożyczalniami aut aż do autobusów, które za 400 leków zawiozą Was w 25 minut do centrum Tirany. Możecie to przeliczyć na 4 euro. 100 leków to mniej więcej 1 euro, więc po taniości. A kto tu siedzi na ławeczce?
Dzień dobry.
Siema, Szczepano.
W końcu się udało.
Człowieku, ja trochę jeszcze w to nie wierzę w ogóle. Co tu się w ogóle dzieje? Dzień dobry panu. Pomachaj do kamery państwu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zjedliśmy pierwszy posiłek tutaj, znaczy ja zjadłem, Szczepan dojadał, chciałem powiedzieć w Gruzji. W Albanii jesteśmy <laughs> i Szczepan mnie uczy, jak się mówi po albańsku, bo jak ja wchodzę, to wiecie, hello, good morning, a Szczepan już jest takim kozakiem, że mówi po albańsku.
W Albanii jesteśmy, tak. Jeszcze nie wiem. Że znam dwa słowa.
No już przynajmniej dwa, to jest dwa więcej niż ja.
A ja jeszcze potrafię piwo zamówić.
Jak jest po albańsku dzień dobry?
Faleminderit. Nie, to jest dziękuję.
Jeszcze raz.
No i widzisz?
Musisz wolniej i przeliterować, przesylabować.
Përshëndetje.
Përshëndetje.
Tak.
I próbowaliśmy rozkminić, z czym to się kojarzy, bo tutaj generalnie jest tak, że mało co się będzie kojarzyło, ale Përshëndetje, no takie coś właśnie tak, że detje to dzień.
Perski dzień. Albo dzieci, perskie dzieci.
Nie, nie myl mi, ja muszę zapamiętać. Përshëndetje. Perschen dzień dobry. Përshëndetje. To Përshëndetje to jest dzień dobry i tak już będę starał się mówić. A dziękuję.
Faleminderit.
Fale Menderit. Fale jak na morzu, Menderit jak mandarynka albo meteoryt.
Mandarynka.
Fale Menderit. I to jest dziękuję. Fale Menderit i Përshëndetje. Dwa pierwsze słowa, jakie poznaliśmy w Albanii. Nocleg bukowaliśmy na Airbnb. Mieliśmy do dyspozycji pokój w mieszkaniu przemiłego małżeństwa. Za dwie osoby za 3 noce zapłaciliśmy 80 euro. Za tę cenę nie oczekiwaliśmy luksusów, tym bardziej, że tylko tam spaliśmy i to w dodatku mało. Jakbyście się zastanawiali, jak wygląda mieszkanie na Airbnb w bardzo blisko centrum Tirany za 80 euro za 3 noce dla dwóch osób, wygląda tak. I oczywiście, jako że Szczepan był tu pierwszy, to sobie zajął większe łóżko.
Nie zajął. Graliśmy w kamień, papier, nożyce.
A ja nie grałem.
Grałeś, tylko cię nie było, więc przegrałeś.
Następnego dnia wstaliśmy bardzo wcześnie, bo Szczepan jeszcze przed derbami chciał pokazać mi sklepik z pięknymi koszulkami piłkarskimi na stadionie Arena Kombetare. Ale najpierw poznamy was z największym bohaterem narodowym Albanii. Pamiętajcie tylko, że w godzinach szczytu Tiranę lepiej zwiedzać pieszo. Auta stoją w niekończących się korkach, a jazdę dodatkowo utrudnia albański zwyczaj stawania samochodem na środku ulicy, bo kierowca wyszedł tylko na chwilę coś szybko załatwić. Gdy będziecie w Tiranie, na 100% traficie na plac Skanderbega. Położony jest w centralnej części miasta i nazwany jest od imienia bohatera narodowego Albańczyków Jerzego Kastrioty, który w XV wieku odpierał ataki Turków. Co ciekawe, początkowo walczył po stronie tureckiej, bo jako dziecko został oddany jako zakładnik w osmańskie ręce. Walcząc dla imperium, zyskał tytuł Bej Aleksander, porównując jego wyczyny w dowodzeniu do Aleksandra Wielkiego. Bej to tureckie słowo oznaczające wodza, a więc trochę inaczej niż w polskim slangu. Na jego placu znajdziecie Teatr Opery i Baletu, Bibliotekę Narodową Albanii, a kilka minut stąd znajduje się jeden z największych meczetów na całych Bałkanach. Z kolei jeszcze do 91 roku, gdzie dziś znajduje się pomnik Skanderbega, stał tutaj dumnie wielki pomnik Józefa Stalina, usunięty podczas demonstracji.
Byliśmy tu pod osłoną nocy, a teraz jesteśmy za dnia.
Tak.
Plac Jerzego Skanderbega. Kawał placu tak swoją drogą.
Ten budynek w trakcie budowy to będzie budynek w kształcie głowy właśnie Skanderbega. A ciekawostka, żeby pokazać, jak Tirana się rozwija, jak zrobisz dookoła objazd, widzisz, że dużo budynków się buduje.
No. To prawda.
Jest też to co ci opowiadałem wczoraj, że jest dużo dyskusji a propos właśnie terenów, w jaki sposób dostają pod inwestycje i kasy, skąd ta inwestycja jest finansowana. Ale dobra, zagadka dla ciebie.
No.
Pokaż mi budynek w Tiranie, który był najwyższy chyba jeszcze 10 lat temu.
A on się tu znajduje?
Całkiem niedawno, tak. Gdzieś go widzisz.
Skoro zadajesz mi tę zagadkę, to będzie bardzo nieoczywista zagadka zapewne, więc nie mogę szukać wśród tych najwyższych. To jest stadion w ogóle, tak swoją drogą?
Co?
Nie, to nie jest ten, ale podobny do tego hotelu na stadionie, ale to w niego nie strzelam, bo widać, że to nówka.
Nie, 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 nie.
To też nowe.
A jeszcze budują.
To jeszcze budują. A to jest trochę niskie, żeby było za najwyższe, wydaje mi się tak przynajmniej. Nie wiem, ten Tirana International Hotel.
Dokładnie.
Najwyższy?
Tak.
Ale jazda.
Ten oczywiście ten pierwszy, tak, bo ten drugi jeszcze kończą budować.
Ten mniejszy, tak, ten niebieski, bo tam jest Intercontinental.
Na placu Skanderbega znajduje się też mocno oblegany meczet. Około 60% Albańczyków wyznaje islam, co czyni Albanię jedynym krajem leżącym w całości w Europie, gdzie islam jest religią dominującą. To efekt kilkuset lat panowania Turków osmańskich. Przed tureckim podbojem większość Albańczyków była chrześcijanami. Jednak kraina orłów, jak sami nazywają Albanię jej mieszkańcy, to miejsce, gdzie panuje duża tolerancja wyznaniowa, co zapisane jest zresztą w tamtejszej konstytucji, gwarantując mieszkańcom wolność sumienia i wyznania. To swego rodzaju fenomen wśród krajów islamskich, ale już spieszę z wyjaśnieniem. Za czasów komuny dyktator Enver Hoxha w 1967 ogłosił Albanię pierwszym na świecie państwem ateistycznym. Surowo karane były wszelkie objawy kultu, a duchowni i wierni byli prześladowani. Te trudne doświadczenia zjednoczyły wyznawców różnych religii. W końcu nic tak nie jednoczy jak wspólny wróg. A dziś w Albanii święta wolne od pracy to święta islamskie, prawosławne i katolickie. 15 minut od placu Skanderbega znajduje się stadion Arena Kombetare. To architektoniczna perełka Albanii. Stoi dokładnie na terenie wcześniej zburzonego stadionu imienia Kemala Stafy, bohatera narodowego Albanii z czasów komunizmu.
Długo trwały dywagacje, czy nowy stadion również nie powinien nosić imienia ważnej dla Albanii postaci. W grę wchodził ponownie Kemal Stefa oraz Panajot Pano, czyli jeden z największych albańskich piłkarzy w historii, legenda Partizani Tirana. Ostatecznie obaj mają swoją trybunę na stadionie, a dla uhonorowania każdego z tirańskich klubów dwie pozostałe trybuny nazwano na cześć legendy KF Tirana, Fatmira Frasheriego oraz idola kibiców FK Dinamo, Wasilika Zeri.
Jesteśmy pod stadionem, który jak dla mnie jest fenomenalnym przykładem, jak można robić stadiony. Pierwsze, przygotowania do derbów dzisiaj. Po drugie, masz sklepy na chyba 3/4 stadionu dookoła.
Mhm.
Tam jest zamknięte, nie przyjdziemy, musimy się wrócić. A z tyłu masz jeszcze knajpy.
Na tej drugiej ścianie, na tamtej.
Tak, tak. Pójdziemy tam, ale chociaż nie wiem, czy przed meczem będzie otwarte. Zobaczymy. Ale na pewno jeszcze wrócimy, bo jeszcze jedną rzecz na stadionie ci chcę pokazać, ale to nie w dzień meczowy, więc jutro.
Aha. Okej. Na stadionie? Dobra. Nic nie wiem, gdzie.
Więc
Ja nie wiem, gdzie ja idę zawsze ze Szczepanem. Zawsze wszystko przekonasz się.
można zrobić fajny, kompaktowy stadion, który jest ładny, który jest użyteczny, który nie funkcjonuje tylko w dniu meczowym. Mieści 22 tysiące kibiców i kosztował chyba raptem 50, tudzież 60 milionów euro.
Czyli nie przepalili za dużo tej gotówki.
To był wybudowany, no, oddany 5 lat temu, niecałe. Więc nasze stadiony na Euro 2012 kosztowały, jeżeli dobrze pamiętam, kilka razy więcej niż to. Do tego jeszcze masz tu hotel.
To jest hotel, nie?
Tak.
Ta część.
I tam masz widok na boisko z tych pokoi.
Ale jazda. I to jest wejście do tego hotelu, nie? Na stadionie. To jest Marriott. A pamiętasz, jak cenowo wychodził?
Nie wiem, czy pamiętam, może zmyślam, ale wydaje mi się, że 600 zł
Za noc.
za noc dwójka, gdzieś 250 dolarów, tak mi coś świta, ale mogę cię kłamać.
Aha, okej. Sprawdzimy.
No a z tej strony masz knajpki, to od tyłu
Wow.
knajpki. Tutaj jest sklep oficjalny, sportowy, Macrona, możemy zobaczyć koszulkę.
O! To wbijamy. Ładniutka.
A faktycznie jest ten orzeł.
A, widzisz, no właśnie coś mi tak się kojarzyło, że mają ten motyw orła. Super jest.
No, zajebiste.
A, i klubowe.
Dobra.
Klubowe w jakiej cenie?
Dinamo Tirana 5.
Czyli 550 euro.
50 euro. No, to już jest kuszące.
Partizani.
To jest Partizan, to co ci mówiłem, że jest po prostu łysa.
Mhm.
I tego szkoda.
No mógłby, jak byłby ten orzeł tutaj albański, to by wyglądało cudownie.
Partizanie bym sobie wziął. No cokolwiek, cokolwiek. To już lepiej. Okej, to dziecięce, ale tutaj już jest jakaś...
No, tak. Już się coś dzieje, nie?
Tak, coś się na tej koszulce dzieje.
A co tam z tyłu jest napisane?
Pozdrowienia mojemu tacie. Nie chcę mówić.
W kolejnym odcinku pojedziemy na wieś zobaczyć prawdziwą Albanię, mimo że w Tiranie nam to bardzo odradzano.
O tego tosta musiałem walczyć z małym Albańczykiem, który w kiosku wyrwał mi prawie pieniądze. Poważnie. Nie wszyscy są tutaj tacy mili, jak się wam wydaje.
Nie zabraknie ekskluzywnych meczów, dziwnego jedzenia i ciekawych spotkań. W przyszłym odcinku również konkurs dla najszybszych, więc kliknijcie subskrybuj na kanale, żeby nie przegapić odcinka. Więcej informacji w moich mediach społecznościowych, do których link znajdziecie w opisie. Tam znajdziecie też informacje, gdzie lecę już w tym tygodniu. A szykuje się mecz, który przyciągnie komplet kibiców i wszyscy doskonale znacie te drużyny. Bądźmy w kontakcie. Do zobaczenia.
Tutaj masz mięsko, masz ozorek, masz móżdżek.
Aha. Dobra, teraz będziemy to degustować. Spróbujemy.
Odbierz swój bonus na LVBet. Specjalny link w komentarzu pod filmem.